A mógłby pan troszeczkę więcej właśnie powiedzieć o, o tym penthouse'ie i o całej tej transakcji?
Klient, decydując się na ten apartament, otrzymał oprócz ponadwymiarowych, ponadwymiarowej przestrzeni piękne katedralne sufity, piękny widok na Bazylikę Mariacką oraz rzekę Motławę. Do tego <clears throat> ma prywatną windę oraz garaż, do którego nikt nie ma dostępu. Dostęp do strefy spa, takiej jak baseny, spa oraz pokój klubowy. Na dole najlepsze adresy restauracyjne w Trójmieście.
Czy te wnętrza były już całkowicie wykończone?
Nie, to był, to była nieruchomość w stanie deweloperskim.
Pamięta pan jakieś takie właśnie szczególne wymagania, jakieś takie bardzo trudne do spełnienia?
Tak. <clears throat> W tym roku miałem dość zaskakującą sytuację, ponieważ klient sprzedający zdecydował się, że będzie realizował, aby sprawdzić klientów, których my dostarczymy klientowi, czym posiadają odpowiedni zasób środków finansowych na zrealizowanie sprzedaży, zakupu. Zdecydował się na to, aby każdy klient, który będzie zapraszany na prezentację, posiadał swój prywatny samolot.
I dużo się pojawiło takich osób?
Tak, pojawiły się do tej pory trzy osoby, które są żywo zainteresowane tą nieruchomością i posiadają własne samoloty.